Witam Państwa, nazywam się Marek Lehmann, jestem pracownikiem Katedry Konstrukcji Betonowej i Technologii Betonu Politechniki Koszalińskiej. Znajdujemy się w pracowni Diagnostyki Konstrukcji i Badań Nieniszczących. Ogólnie gałąź budownictwa, prócz projektowania oraz wykonawstwa, ma, ma również w sobie pewnego rodzaju funkcję diagnostyki, opisów technicznych oraz ekspertyz. Ta pracownia umożliwia nam szeroko pojęte badania nieniszczące oraz diagnozujące istniejące konstrukcje betonowe oraz żelbetowe. Na pierwszym stanowisku mamy betonoskop. Jest to urządzenie do badań nieniszczących metodą akustyczną, polegające na definiowaniu jednorodności betonu poprzez dwie głowice i przepływ fali akustycznej między tymi głowicami. Mając dane odnośnie przepływu, przepływu fali akustycznej, możemy zdefiniować jednorodność tego materiału, jak również późniejszą klasę wytrzymałościową betonu. Kolejno, również w grupie akustycznych badań, mamy ogólnie pojęte badania sprzęt Impact Echo. Jest to sprzęt również służący do badań samej struktury betonu poprzez uderzanie kulkami, chociażby takimi jak tutaj widzimy w tym miejscu. Uderzenie w, w powierzchnię betonu powoduje również wysyłanie fali akustycznej mierzące, które, które są pomierzone tymi głowicami. Dzięki temu możemy pomierzyć bardzo grube elementy konstrukcyjne dochodzące do jednego metra i w tej strukturze betonu, która szczególnie w, w budownictwie monolitycznym może być czasem niejednorodna, możemy dzięki, dzięki temu urządzeniu wykryć pewnego rodzaju nieciągłości, rozwarstwienia betonu, jak również pustki powietrzne, które często w budownictwie betonowym mają, mają miejsce. Drugi wariant głowic pomiarowych występuje w tym miejscu. Jest to ogólnie rzecz ujmując, są to dwa urządzenia działające na bardzo podobnej zasadzie. Kolejnym urządzeniem jest urządzenie GalvaPulse, służące do wykrywania korozji stali zbrojeniowej w istniejących konstrukcjach żelbetowych. Stal ma niestety taką właściwość, że, że w istniejących konstrukcjach, szczególnie już starszych, tak, konstrukcjach żelbetowych albo w, albo w pracujących, istniejących w ogólnie w środowiskach dość mocno agresywnych, ma tendencję do korodowania. Ten sprzęt pozwala nam na detekcję bez odkrywek, czyli bez ewentualnych badań niszczących, pozwala nam na zdefiniowanie korozji betonu, jak również i stali zbrojeniowej. Kolejny, kolejne urządzenie jest to urządzenie w ogólnej grupie urządzeń sklerometrycznych. Jedno chyba z najbardziej popularnych w, w ogólnym, ogólno pojętym budownictwie betonowym, jeżeli chodzi o diagnostykę oraz, oraz opisy techniczne konstrukcji. Mowa jest o sklerometrze popularnie zwanym młotkiem Schmidta. Poprzez ilość uderzeń w powierzchnię betonową możemy zdefiniować albo oszacować wytrzymałość wytrzymałość takiego betonu, jak również zdefiniować miejsca, w których może występować niejednorodność lub osłabienie, osłabienie konstrukcji. Urządzenie bardzo przydatne, ponieważ tak naprawdę bez żadnych odwiertów rdzeniowych, bez żadnych, bez żadnych odwiertów kontrolnych możemy oszacować, uderzając tylko o, o powierzchnię betonu, można oszacować późniejszą wytrzymałość istniejącej konstrukcji betonowej. Kolejnym urządzeniem jest to urządzenie nazywane Ferroscan. Bardzo przydatne urządzenie dla diagnostów konstrukcji żelbetowych. Polega, służy ono do definiowania istniejących albo detekcji istniejącego zbrojenia w bryłach żelbetowych. Skanując powierzchnię betonu, możemy zdefiniować otulenie, czyli tą grubość, warstwę pozwalającą, ochraniającą ogólnie stal zbrojeniową, jak również pozwalającą współpracować z betonem, tak, czyli otulenie, jak również rozstaw i średnicę, średnicę prętów. Urządzenie bardzo popularne i bardzo cenne, bardzo cenne, jeżeli chodzi o jakąkolwiek diagnostykę oraz ekspertyzę konstrukcji. Urządzeniami semi-nieniszczącymi, gdyż w tym przypadku leciutko trzeba konstrukcję, powierzchnię konstrukcji żelbetowych lub betonowych naruszyć, są urządzenia pull-off. Tu mamy y, trzy warianty tego typu urządzeń, na czym ogólnie polega, polega badanie metodą pull-off. Jest to metoda polegająca na detekcji siły wyrywającej. Korzystamy z tego typu stempli, które są przyklejane do powierzchni betonu, a następnie tym urządzeniem wyrywamy Pionowo, czyli doprowadzamy do, do, do osiowego rozciągania, wyrywamy stempel wraz z powierzchnią, wraz z powierzchnią betonu. Tak jak powiedziałem, te urządzenia lekko mogą naruszyć konstrukcję, ale są to dosłownie incydentalne, incydentalne ubytki, z uwagi na to, że te stempelki są, są nieduże. Natomiast w tym przypadku możemy, możemy uzyskać wytrzymałość na rozciąganie, szczególnie jeżeli chodzi o, o wierzchnią warstwę betonu. Przed nami komora klimatyczna pozwalająca obrabiać cieplnie próbki, przykładowo próbki betonowe w temperaturach od minus czterdziestu do stu osiemdziesięciu stopni. Ma ona symulować ogólne warunki atmosferyczne panujące w betonie. Beton niestety jest materiałem, który jest dość podatny na zmiany temperaturowe, tym bardziej na, na jego gradienty, jeżeli chodzi o różnicę zamarzania, odmarzania lub jeżeli chodzi o obróbkę cieplną wysokich temperatur. Stąd ta komora jak najbardziej służy do, przydaje się do badań właśnie z punktu widzenia kiepskich warunków środowiskowych, trudnych z punktu widzenia temperaturowych warunków ekspozycji warunków środowiskowych. Kolejne, kolejna komora jest to komora starzeniowa U V, Atlas U V Test, służąca do badania powłok malarskich lakierów pod kątem promieniowania, promieniowania U V. W tym miejscu możemy umieścić różnego rodzaju powłoki i następnie obrabiać je oddziaływaniu właśnie promieni dość destrukcyjnymi, tak, promieniami U V z punktu widzenia trwałości konstrukcji, czy to powłok malarskich, czy, czy lakierów z punktu widzenia na przykład konstrukcji, konstrukcji stalowych.